A powiedz mi, dlaczego ty już nie wierzysz w siebie? Dlaczego ty już nie wierzysz w siebie? Przecież kiedyś wierzyłeś. Przecież kiedyś byłeś pewny tego, co robisz. Kiedyś miałeś marzenia. Kiedyś walczyłeś o te marzenia. A dzisiaj? Co się z tobą stało? Co się stało z tym człowiekiem, który chciał czegoś od życia? Co się stało z tym człowiekiem, który walczył? Co się stało z tobą? Słuchaj, pora się obudzić. Pora przestać żyć marzeniami innych ludzi. Ty masz swoje. Przypomnij sobie, kim byłeś kiedyś. Przypomnij sobie, jakim człowiekiem byłeś. Otwartym, walecznym. Chciałeś czegoś. Miałeś marzenia. A dzisiaj? A dzisiaj ktoś cię szufladkuje, zamyka, ktoś mówi, że nie dasz rady, a ty w to wierzysz. To jest twoje życie. Weź po prostu życie w garść i zarządzaj nim. Zarządzaj swoimi celami. Zarządzaj sobą, bo możesz. Uwierz w siebie na nowo. Przypomnij sobie, kim byłeś. Przypomnij sobie, jak walczyłeś o to, co było dla ciebie ważne. Bo potrafisz. Tylko przestałeś wierzyć w siebie. Dlatego, przyjacielu, czas wziąć się w garść. Odzyskać tego kogoś, kto się chowa za tą maską. Czas ją zdjąć i zawalczyć jeszcze, dopóki masz czas. Pamiętaj o tym. Nie poddawaj się. Znajdź siebie i walcz.